Jesteśmy na końcu świata, słuchajcie, w Urwitałcie, Centrum Bioróżnorodności i Edukacji Przyrodniczej Kumak. E, no, żaba moczerowa oczywiście.
Tak.
Duże skupisko.
No.
Rzadkość. Jakaś... O, ropucha szara.
No, super.
Kum, ta, kumkanie takie charakterystyczne. Kumak nizinny, bardzo fajnie. No bo górskiego tu na Mazurach nie uświadczymy. Lokalnie. O! Krok, krok. Grzebiuszka ziemna. Uwielbiam. Uwielbiam. Chociaż to jest pod wodą żyje chyba, nie? Ten, ten, ten płaz.
Znaczy wiosną tak, jest, dlatego jest taki cichy ten głos, no wiosną, no później on szybko wychodzi z wody i już głównie jest na lądzie.
Wiosną, wiosną, wiosną. God. Tak.
Większość płazów w Polsce, tak naprawdę poza kilkoma jak kumakiem czy żabą zieloną, większość w ogóle życia spędza na lądzie, tylko wczesną wiosną idą godować do wody.
Mhm. Mhm. To chodźmy do ptaków jeszcze.
Dobra.
Ja muszę.
Dobra.
<laughs>
Dobra. Tu, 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 tu.
Ale to są super rzeczy.
Tematyką wystawy jest woda. Skupiliśmy się na małych zbiornikach wodnych. Wiele osób się pyta dlaczego. Wiązało się to z tym, że tak naprawdę jak się szukaliśmy różnych tematów i tematów związanych z wodą, to okazało się, że mało kto zajmuje się małymi zbiornikami, bagienkami, torfowiskami. Wiemy jako przyrodnicy, biolodzy, że te ekosystemy i ten temat jest bardzo ważny, często w kontekście całych ekosystemów. Tak naprawdę pewnie, nie mam danych, ale, ale gdyby pewnie podsumować zgromadzoną wodę na terenie Warmii Mazur, to pewnie może być więcej tej wody w torfowiskach i małych zbiornikach wodnych niż w wielkich jeziorach mazurskich.
No właśnie, bo te wielkie jeziora mazurskie są bardziej atrakcyjne turystycznie dla żeglarzy też i nie tylko. A te zbiorniki takie zawsze schowane, takie ciche, które w zasadzie no, jakoś czasem pogardliwie traktowane jako bajorko, więc no to ciekawe.
Tu jest tak jakby trzcinowisko i są takie otwory.
O, ho, ho.
I wsadzając albo głowę, albo rękę można trochę wsadzić.
Mhm.
One są niestety na różnych wysokościach.
Mhm. A to głowę wsadzę.
Można rękę.
O kurczę, wodnik tu jest.
O. No.
Aha. Czyli, a jak tu będzie, to coś innego będzie, tak?
Tak, tak, tak. Dużo osób się boi wsadzać głowę.
Nie tam.
<laughs> Ale się śmiemy.
Co to jest? Bąk.
Bąk.
Mm, bąk. Mhm.
Teraz trzeba wstać.
Tu trzymamy. Tu mamy. Uwaga. Trzciniak. Tu mamy trzciniak, tu mamy coś. Eksplorujemy dalej. Jest! Zielonka też nieuchwytna dla mnie.
I ona jest też na takich wysokościach specjalnie jakby żyła, mamy obraz trzcinowi, czyli jak w dole, no to je...
A no właśnie. A no faktycznie. Bo tu, tu ma zielonka, tu ma trzciniak, on wyżej lubi.
Tak, tak, tak.
A.
Jeszcze są dwa gatunki.
Co tu jest? Bączek. Wow.
No u was na południu jest go dużo więcej, tutaj jest rzadki bardzo.
No bywa, tak, tak.
Tu trzeba wstać i jest najwyższy gatunek, który najwyżej.
Jeszcze? Potrząs? Czyżby będzie potrząs? Nie, remis.
No, tak.
Remis.
Faktycznie, no. Ale to jest fajna rzecz.
No. Jest to centrum edukacyjne, które powstało na bazie stacji terenowej Wydziału Biologii Uniwersytetu Warszawskiego. Głównie zajmujemy się badaniami naukowymi, dydaktyką, ale rozwinęliśmy się w ostatnich latach także szeroko rozumianą edukacją. Jesteśmy w części właśnie dedykowanej do edukacji, popularyzacji wiedzy o przyrodzie Mazur.
Bo tutaj, kiedy jeszcze to funkcjonowało jako typowa stacja badawcza, to co tutaj, że tak powiem, było badane?
Troszkę to było zależne od tego, jacy badacze byli zainteresowani głównie z Wydziału Biologii lub innych współpracujących jednostkach.
Hmm?
Zaczynaliśmy rzeczywiście od badania ptaków jeziora Łupnajno. W latach siedemdziesiątych profesor Dobrowolski tutaj miał dużo projektów.
Hmm?
Potem były bardzo intensywne badania na temat ekologii gryzoni. W ostatnich latach też silne badania związane z parazytologią, z kleszczami czy z glonami i zakwitami glonów w jeziorach. Są prezentowane filmy z okolic. Staraliśmy się w ogóle, że wszystkie eksponaty um, są naprawdę związane bezpośrednio z okolicą. Na filmach można zobaczyć wilka, rysia, łosie, jelenie, lisy.
No, smaczki Puszczy Piskiej po prostu tutaj.
Tak, tak, tak. Bo to jest ten taki piasek, nie wiem, czy się spotkałeś, to jakiś polimer, który trochę się zachowuje inaczej niż piasek.
No tak.
Teraz muszę.
E, e, tam jest łazienka, na wprost.
No, ale jeszcze się pobawię.
Pobaw się.
<laughs> Na ten piasek tutaj od góry jest rzucany obraz taki hipsometryczny gór, czyli robiąc górkę z tej piaskownicy, pokazuje się właśnie, że jest górka. Trzymając rękę nad piaskiem, pada deszcz jakby, znaczy wirtualny trochę się śmiejemy, że to jest ręka Boga, bo powoduje to, że, że pada deszcz, czyli możemy też spowodować, że widzimy, jak ta woda płynie, możemy robić tamy.
Hmm. No, tak, tak. Tak.
No dużo dzieciaków ma problem z sensoryką i tego typu eksponaty są nawet zalecane, żeby się oswoić z tym.
Tak. No właśnie, no właśnie. I to jest cudowne właśnie, no bo jak ja mogę sobie w palcach ważkę zobaczyć, jak ją zobaczę, to ona nie przeżyje tego.
No tak.
Tutaj jest y, odwłok, jak rozumiem.
Mhm. Larwy ważek mają takie e, wielkie żuchwy, którym po prostu, tak, którym po prostu łapią.
Żuchwy. Takie prawie szczypce, no właściwie już to no, szczypce, szczypce.
No tak, szczypce, tak, tak, tak. No oczywiście to jest wielokrotnie powiększone. Tu fajna rzecz będzie, to jest larwa chruścika.
Chruścik.
Robi te domki z różnych elementów, zlepia kamyczki, kawałki kory, muszelki. I ta część tutaj to jest jakby taki domek, coś w rodzaju jak krab pustelnik, czyli w muszelce, tylko on go samemu tworzy.
O!
To jest po prostu taka larwa.
I on jest mniej więcej dokąd? Bo to jest domek.
Tutaj o, i tu się kończy. I tak, i to jest tego.
Tu się kończy. A, no, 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 no.
No i on po prostu sobie, on się potrafi cały schować nawet do tego domka.
No.
To są na przykład kiełże, trochę tak jak krewetki. Ma dużo nóg, bo to jest taki krab czy no, nóg, więc on to tego, to, to szczerze mówiąc więcej kiełży jest w wodach płynących, ale też małych, takich strumyczkach występują.
Mhm. Mhm.
Często jakby są elementem że jest czysta woda. A propos płetw, tu jest też pluskwiak, pluskolec. I on też ma takie wielkie odnóża i też jak dotkniesz, to, te, to one też są jak płetwy.
O kurczę.
No bardzo podobne do żółtobrzeżka, no bo one też mają włoski.
Tak. Tak.
System pływania bardzo podobny, czyli też traktuje jak wiosełka.
Mhm.
Ona potrafi ugryźć. No też to jest oczywiście powiększone, ale po, boleśnie.
Mhm.
To jest na przykład jętka jednodniowa. To jest też trochę podobny do ważki, tylko taki trochę delikatniejszy.
Jed... Tak.
E, mówimy o tym, tak, mówimy też o tym, bo one są masowe wyloty.
Jednodniowa.
Na Mazurach, szczególnie jak to są domy nad jeziorami albo jakimiś bagienkami, często w letnie, ciepłe dni wylatuje mnóstwo takich komaropodobnych owadów, którzy ludzie myślą, że to są komary, one nie gryzą.
Mhm.
I aż jest tak dużo, że często do światła to aż często oblepione całe e, latarnie.
Tak. A komara bym chętnie zobaczył po tym najwyraźniej.
To na dole, e, no to mamy takiego jak ta ważka, mamy takiego dużego, dużego komara.
Tak, tak, tak.
Pawle, czy wpuściłbyś komara jednego? Ty umiesz go wpuścić, komara?
Jeszcze mnie żaden nie urządził na tych Mazurach.
Nie, któregokolwiek, nie?
U, nie ugryzł, przepraszam.
Którego wolisz?
A jakie są?
Ale wpuściłbyś komara.
Komar leci. No, duży komar to duże bzz. Będę wiedział, co mnie gryzie.
No to jest noga. <laughs> On jest taki ogromny, nie?
To jest noga.
Tu jest y, sama kujka. To jest kujka.
To jest kujka.
Tak, no jest duże. On jest taki, no razem to metr, metr, y, tak, ma całe włoski, tak, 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 tak.
On faktycznie takie włoski. Jakie ma włoski?
To są jakieś czułki, oko, wyżej to jest oko.
Tu? Mhm. O.
Tak, i to już jest tułów.
O.
Tak wyżej rękę i tu jest skrzydło.
O, no właśnie.
I z tyłu jest odwłok. Więc dużo pytań mamy, czy naprawdę takie komary naprawdę żyją u nas, nie?
Tak.
No i co ogromne nogi. No i mam pozawieszonego samca i samicę. On jest taki sam, tylko on nie ma kujki, tylko ma opierzoną taką trąbkę, bo on ma po prostu nektar spija.
Mniejszy, nie? Nektar spija. No i mniejszy pewnie tak, jakby go faktycznie wziąć.
Po troszeczkę minimalnie i mamy drugą, ale już też nie do spuszczenia, samicę mhm.
Aha.
siedzi na ścianie po prostu, opita.
Mhm.
No ale nie mogliśmy tak zrobić do tego.
<laughs> Ja wiem.
Też jest ciekawostkę, mówimy, że tak naprawdę komar, samiec i samica na początku żywią się pyłkiem. Są, e, tak, samica też.
Samica też.
Trochę opowiadamy wprost, że tak naprawdę samica potrzebuje tej krwi do złożenia jajek, więc tak naprawdę po kopulacji przerzuca się na krew.
Mhm, tak.
E, no ale też jest zapylaczem i dużo osób się dziwi, jak to komar kwiatkami, pyłkiem, a bo tylko gryzie.
No właśnie.
Ja, ja...
To, a kto, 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 kto tutaj jest? Kto tutaj jest? Jeszcze raz?
Pani profesor Anna Bajer, która się zajmuje kleszczami, od lat prowadzi badania na kleszczach, między innymi w oparciu o stację tutaj w Urwitałcie.
Tak. To posłuchajmy.
I, i... O, o.
Panuje powszechne przekonanie, że na Mazurach jest wiele kleszczy. Czy to prawda?
No i tak.
I tu mamy pięć pytań, które możemy jakby sobie znaleźć odpowiedzi.
Mhm. Mhm.
I założenie tego eksponatu było takie, żeby to właśnie po prostu z jednej strony upowszechnić dobrą, merytoryczną wiedzę na temat, a z drugiej strony pokazać, trochę przybliżyć, że ten naukowiec nie jest tylko zamknięty w swoim laboratorium, ale zajmuje się rzeczywiście elementami, które nas dotyczą.
Mhm. Tak. Tak.
Też nam zależało, żeby osoby, które przychodzą co kilka miesięcy, bo już są takie do naszego centrum, też mogły ciągle coś nowego zobaczyć. Oprócz tego, co jest w akwarium, bo akwaria są dynamiczne, to nawet taki eksponat można o różnych porach roku coś innego zobaczyć.
Tak. Tak.
Tu jest pająk, topik, który występuje pod wodą.
Dość długie, nie? Pająk.
Jedyny nasz taki.
Jak on oddycha?
To jest ciekawe, bo on, różne owady mają różne sposoby jakby oddychania. Pająk ma taki sposób, że tworzy ze swojej sieci dzwon i transportuje w odwłoku powietrze i tam wpuszcza. I tak sobie robi i tworzy sobie taki jakby domek pod wodą.
Ale sprytny. Tak.
To jest trochę podobne do tych dzwonów nurków, którzy pierwsze historycznie, chyba prawie trzysta lat temu, pomysły nurkowania były takie, że tworzono takie dzwony, gdzie człowiek schodził i miał po prostu nad sobą taki duży bąbel powietrza i tam mógł po prostu wchodzić, więc, więc ten topik podobnie e, działa.
Mhm. Tak. Mhm. Tak, tak, tak.
Tu jest chrząszcz żółtobrzeżek, czyli taki chrząszcz, który też pod wodą. To są czułki, ma takie duże tutaj te odnóża.
Mhm. Odnóża pokazują, jak działa ewolucja właśnie chyba na tym przykładzie, nie? Bo, bo niesamowicie pewnie, pewnie to jest jakiś taki też potomek pomiędzy, pomiędzy yy, zwierzętami wodnymi, a już lądowymi.
No tak, tak. Tak, tak. Do tego jeszcze dochodzi do tego, że właśnie te sposoby oddychania, na przykład, a bardzo podobny z, z wierzchu chrząszcz kałużnica na przykład gromadzi powietrze na brzuchu.
Tak mi się wydaje. Hmm?
On jest, myślę, że z pięć razy mniejszy, to też jednak jest na tyle duży, że niektórzy mówią, o, mały żółwik, bo on taki trochę kształt ma tego pancerza jak żółw taki.
Robi wrażenie, nie? No właśnie. Mhm.
To znów też pokazuje, że mieszkańcy Polski w ogóle kompletnie nie kojarzą.
A pan też tutaj działał, jeśli chodzi o żółwia błotnego chyba?
Tak, od dwudziestu lat jestem kierownikiem i jak przybyłem tutaj, to się w pewnym sensie przekwalifikowałem z ornitologii na herpetologię. Zająłem się żółwiem błotnym, który występuje w okolicy Mikołajek, Mrągowa. Obecnie nawet jest tam obszar Natura dwa tysiące specjalnie stworzony dla ochrony żółwia błotnego. Był, był, był. Pewnie gdzieś się schował. Tak, żółw błotny. No tak, mamy żółwia błotnego, mamy tu różne projekty ochroniarskie i podejrzewamy, że to jest samica, która po prostu gdzieś zaczęła wędrować, bo wysechł zbiornik.
O, żółw. Tak, i szukać.
Ja zawsze opowiadam, jak mówię o żółwiach, że jak wysycha zbiornik i w nim jest, nie wiem, pięć albo dziesięć żółwi, to one nie mają telefonów komórkowych i nie mogą się wszystkie pójść razem w jednym kierunku, tylko rozpraszają się trochę losowo, co powoduje, że te żółwie często gdzieś pewnie pamiętają latami wręcz, bo tych żółwi nie ma tak dużo, aż znajdą jakieś inne żółwie.
Mhm. Mhm.
I dwa lata temu mieliśmy taką żółwicę, która składała jajka pod Olsztynem. I tak mi się wydawało, że może ona tam gdzieś niedaleko ma jakieś inne osobniki. I nie złapaliśmy jej, tylko złożyła te jajka. One były bardzo złożone w takim miejscu, że Było wiadomo, że się nie wyklują, bo to była taka droga szutrowa, więc wzięliśmy te jajka do inkubatora i okazało się, że wszystkie jajka były niezalężone. Trzeba przypuszczać, że to było spowodowane tym, że to była samica, która od wielu, wielu lat sama po prostu siedzi tu w tym zbiorniku kilka lat, potem się pewnie przemieści, jak ten zbiornik wyschnie. I tak naprawdę, biorąc pod uwagę, że tych żółwi jest nie za dużo, uważamy, że w takich rejonach no to powinny te pojedyncze osobniki rzeczywiście być łapane i być dopuszczane ewentualnie do innych w okolicy, ponieważ na Mazurach jest kilka stanowisk żółwia. To nie mówimy o przenoszeniu żółwia, nie wiem, czterysta kilometrów, tylko nieraz wystarczy go wziąć i przenieść go pięćdziesiąt kilometrów albo czterdzieści kilometrów w miejsce, gdzie wiemy, że są żółwie. Więc te, ta samica była złapana gdzieś na granicy województwa warmińsko-mazurskiego i mazowieckiego. Więc uznaliśmy, że ją trochę profilaktycznie złapiemy. Pewnie następnego roku właśnie dopuścimy do jakiegoś stanowiska w okolicy. Wiemy, że tam w okolicy, tam właśnie w linii prostej, nawet nie tak daleko, czterdzieści pięćdziesiąt kilometrów są żółwie. Jest sporo osób, które po prostu szukają w tej roślinności. To są akwaria biotopowe, czyli takie z naturalną roślinnością, mhm. gdzie te zwierzęta, od razu mówimy nawet w regulaminie, że to nie jest tak, że wszystko tu widać. Bo niestety wymaga często takiego, bym powiedział, wypatrywania i też nie zawsze wszystko jakby jest widoczne. Piskorz jest ciekawy, bo on oddycha nie tylko tlenem w wodzie, skrzelami, ale oddycha układem pokarmowym, połykając powietrze normalnie atmosferyczne z góry, z powierzchni. W związku z tym często to powietrze, czy w ogóle gazy ma w, w przewodzie pokarmowym, co powoduje, że po prostu puszcza bąki. Hmm. Cały ten kącik jest, dotyczy torfowisk. Biorąc pod uwagę, że średnio torfowisko narasta milimetr rocznie, to też na wiele osób robi niesamowite wrażenie, że te torfowiska mają tyle tysięcy lat.
Tak, tak, tak.
Mało tego, torfowiska, które są osuszane, powodują ogromne emisje dwutlenku węgla do atmosfery.
Mhm.
Więc obecnie osuszanie torfowisk uznaje się, że w wielu rejonach świata są jednym z ważniejszych elementów emisji gazów cieplarnianych.
Mhm.
No i tutaj pokazujemy akwarium z rybami, z trzeblą błotną. To jest taka typowa ryba, która występuje w torfiankach tylko. To jest relikt polodowcowy. Ona występuje właśnie często dzisiaj na dalekiej północy w tundrze, a u nas się ostała właśnie w takich oczkach torfowych na tyle nieprzyjaznych dla innych ryb, że tylko może ta strzebla tam żyć. Torfowisko wysokie, kwaśne, z mchem torfowcem, żurawiną błotną, właśnie rosiczką, która nam się kojarzy często z tymi takimi mszarami, które są takie bujające się.
Centrum powstało rok temu tak naprawdę, ale otworzyło się w tym roku. Czy wcześniej już były też przygotowania?
Projekt już od kilku lat trwa. Jeszcze jest, cały czas jesteśmy na etapie kończenia projektu. Budynki były oddane rok, ponad rok temu, ale tworzenie wystawy też trwało prawie rok, więc tak naprawdę otworzyliśmy się wiosną tego roku i już funkcjonujemy pełną parą od wakacji tego roku.